Witam y, mojego kolegę, y, y, też honorowego obywatela gminy Police, y, księdza Kazieczko. Powinienem wyruszyć trzydziestego pierwszego maja, y, wtedy bym y, dopłynął dziewiątego września na moje urodziny, wtedy byłaby wyprawa na sto dwa. Ale zaplanowane mam start dwudziestego dziewiątego maja, także chyba y, nie na sto dwa, ale na sto. Ta jest zdecydowanie najtrudniejsza, bo ja chcę podjąć próbę przepłynięcia oceanu między kontynentami Ameryki Północnej i Europy. Próbę. I na ile będzie udana, to nie wiem. Andrzej Armiński gdzieś jest, bo to twórca kajaka. Nie do stoczni kajak powstał wspaniały, yy, kajak niezatapialny, a zwykle mają o pół metra, są yy, krótsze. Nie? To jest no to, to wiosło. Lekkie, węglowe, mocne. Mogę szczelnie zamknąć. Tutaj druga komora bagażowa. Także magnetyczne według ustawy. To gdzie jestem? To takie trochę większe od trumny. Tamtędy mam powietrze, od środka mogę się zamknąć, jak grzeje fale duże. I z przodu są panele słoneczne. Energia słoneczna przerabiana na prąd i ładowany akumulator żelowy, który jest tam w środku. No i główna energia jest potrzebna do napędu silnika, pompy od solarki. Tutaj mam solarkę na napędzie elektrycznym, a gdyby to wysiadło, to jeszcze dwie zapasowe o napędzie ręcznym.
Otwieramy wspaniały jacht w postaci kajaka. Dzisiaj, jak już powiedziałem, jest dzień szczególny. Żegnamy go. To jest jego, będzie trzeci rejs, bo opłynął już akweny Europy. Był w Ameryce Południowej, był w Ameryce Północnej, a w tej chwili z Ameryki Północnej będzie płynął do Europy. Życzymy mu wszystkiego dobrego.
Jak bliżej się poznaliśmy z panem Aleksandrem, to pan Aleksander wytłumaczył mi, że to wszystko jest bardzo proste. Tylko tyle, że, że trzeba mieć wiele, wiele w sobie, w sobie odwagi i za to tej odwagi gratuluję. Pan Aleksander jest, nie chcę, o, o wieku się nie mówi, ale jest mniej więcej w wieku mojego taty. I jak sobie dzisiaj wyobraziłem, żebym miał tatę wypuścić na taką wyprawę, to cztery razy bym poprosił, żeby się zastanowił.
I jestem naprawdę pełen podziwu dla pana Aleksandra, ponieważ zmaganie się z żywiołem natury to chyba jest to, co najbardziej uczy pokory człowieka. Drodzy Państwo, siedemdziesiąty piąty rok, bo to jest rok, w którym pan Aleksander Doba zatrudnił się w zakładach chemicznych w Policach. Mnie na świecie nie było. Tak krótko powiem.
Drodzy Państwo, związany z Policami, z zakładem, dlatego przede wszystkim w imieniu swoim własnym, ale zarządu, dyrekcji i pracowników całej społeczności e, zakładu e, też życzę metra, tak, stopy pod kilem, e, a przede wszystkim wszyscy będziemy bardzo mocno kibicować i trzymać kciuki. Bardzo
Dziękuję za przybycie. Bardzo tutaj serdecznie jestem wzruszony, no bo wybieram się faktycznie w trzecią wyprawę. Chciałem podjąć próbę przepłynięcia oceanu. Jak mnie pytali, czy wybrałem korzystny okres i trasę. Nie, nie wybrałem korzystnego. A dlaczego? Ja wybrałem, tam nie ma korzystnych y, okresów na tej trasie. Ja wybrałem najmniej niekorzystny.
Jeszcze raz na mnie poproszę, panie Aleksandrze.
Czy w czasie wyprawy macie Państwo jakiś kontakt ze sobą?
Bo zostaliśmy zaproszeni po wsi następnego. No, a ja byłem umówiony z panem Bać się teraz nie boję, ja gdybym się bał, to bym siedział w domu. No. I ja teraz wybrałem sobie na najtrudniejszą trasę, bo dwa razy przepłynąłem Atlantyk ze wschodu na zachód, bardziej na południe, a teraz na północnym Atlantyku. No i tutaj wybrałem najmniej niekorzystny okres, bo korzystnego nie ma. Więc kajak został przerobiony, bo jak trudniejsze wyzwania, to powinien lepiej im yy, odpowiadać, spełnić. I przede wszystkim zostały odtworzone pałąki, które wystają tak yy, na, nad kajak. I one głównie służą do tego, aby uniemożliwić temu kajakowi pływanie do góry dnem. Gdyby go duże fale wywróciły, to jest równowaga chwiejna i kajak musi wrócić do pozycji dnem na dół, dzięki temu właśnie pałąkom, a jeszcze dzięki temu mieczowi, który tutaj za mną jest. Wprawa mi zajmie trzy do czterech miesięcy, no i tak około na początku września chciałbym dopłynąć. Aha, no to ja już tu się chowam jak w łodzi pod wodą.